Czy wiesz, że trening sprinterski może być nawet o osiemdziesiąt procent bardziej efektywny w spalaniu tkanki tłuszczowej niż tradycyjne bieganie? Choć zajmuje połowę mniej czasu. To wszystko zawdzięczamy mechanizmowi, który naukowcy nazywają E P O C. Tłumacząc na polski ten angielski skrót, to jest nadmierne zużycie tlenu po wysiłku. My nazywamy to po prostu dopalaniem, które zużywa dodatkowe kalorie nawet dwadzieścia cztery godziny po ostatnim sprincie. Jak to działa? Kiedy biegniesz na maksa, twój organizm wchodzi w tryb wszystko albo nic i nie nadąża z dostarczaniem tlenu do pracujących mięśni. Po wysiłku więc musi uzupełnić te zapasy, aby powrócić do równowagi. Właśnie wtedy rozpoczyna się mechanizm E P O C. Twoje ciało zużywa dodatkową energię i tlen po to, żeby naprawić komórki, żeby uzupełnić zapasy paliwa i przywrócić równowagę hormonalną. Sprinty są cholernie efektywne. Nie tylko świetnie redukują tkankę tłuszczową, ale także budują masę mięśniową, wzmacniają układ sercowo-naczyniowy, przeciwdziałają naturalnym procesom starzenia się organizmu, ale o tym w innych filmach. Natomiast musisz pamiętać, że sprinty są także bardzo kontuzjogenne, dlatego zanim zaczniesz je biegać, musisz swoje ciało świetnie do nich przygotować. I o tym też w innych filmach.